Czas na sadzenie ogórków. Pojemnik ma już zrobione dziury, teraz wsypię kamienie. Teraz dajemy sobie przerobionego krowiego placka, tak jest, proszę Państwa, a potem będziemy wsypywać po prostu ziemię. A tutaj, kochani, mam powieszone te patyki bambusowe, które zaraz użyję. Pokażę Wam, jak zrobić sobie bardzo solidną podporę właśnie pod ogórki. No i teraz sadzimy sobie ogórasy. Teraz wystarczy po bokach powkładać patyki w ziemię porządnie. No i robimy sobie teraz taki namiot, czyli wszystkie te patyki u samej góry, zaraz Wam to pokażę, musicie sobie porządnie związać albo po prostu zakleić jakąś taśmą, tak jak ja to zrobiłam. Widzicie? I powstanie Wam taki namiot, taki jakby stożek. Ok. Jak możecie zauważyć, na bokach też dałam po dwa patyki, więc ogórki będą sobie rosły do góry i na boki. I nie będzie to zajmowało dużo miejsca, także polecam ten patent, bo się sprawdza. No i moje oregano, które się tutaj przyjęło <laughs> i się bardzo cieszę, już będzie ze mną tutaj drugi rok. I tutaj kolejne pomidory do posadzenia już do gruntu.